Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie z tej strony Polotti. Widzimy się już w kolejnym odcinku z Wiedźmin trzy Dziki Gon. Od naszych ostatnich przygód, które miały miejsce aż ym, dzień temu, albo nawet mniej, Geralt trochę osiwiał i to bardzo. No ale cóż, nie przejmujmy się, tylko ruszajmy dalej. Ym, odkryliśmy tak. Udało mi się odkryć całą mapę, zdobyć wszystkie rzeczy, które były do zdobycia w tej lokacji, czyli w Białym Sadzie. Uratowałem wioski i tak dalej, pomogłem ludziom. I to w sumie tyle. I teraz idziemy robić zadanie poboczne, jakim jest dowiedzieć się, gdzie jest Yennefer. Tak więc ruszajmy.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał.
A miało być zero loadingów, pamiętacie?
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
Oczywiście musimy powiedzieć coś y, jakimś dowcipasem, proszę bardzo.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
Okej, tu mam dla was pierwszą y, ciekawostkę, jaką jest to, że twórcy zapewniali, że będzie eksploracja. I tutaj macie pierwszy przykład. Proszę bardzo, przeskakujemy. A tutaj co? Miecz, buty i oreny. Dokładnie, moi drodzy. Sobie sprawdzę przy okazji, jak wygląda ten mieczyk, jak się prezentuje. No trochę lipny, słabszy. Hmm, to jest... Sprawdźmy. To jest dobre. Dobre to jest. Hmm. Ja bym to założył, moi drodzy. Ja bym to założył. Ja to biorę i zakładam. Mamy nowe budki. Tak więc komu w drogę, temu czas. Przeskakujemy i idziemy do obozu.
Witajcie, witajcie! Co tam u was? Patrzcie. Możemy tam skrzynię okraść, a co w środku? Buty myśliwskie. No, fajnie by to wyglądało, byśmy ukradli. Byłby wielki problem, moi drodzy.
Tak jest wasza
Wielki problem. No dobra, zagadajmy z kapitanem.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
Czterdzieści korców. Byłoby więcej, ale nasi, to, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie trzydzieści i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego. Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Hm. Dobra, nie będziemy dociekliwi tak naprawdę. Rozmawiajmy chłop z chłopem.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Wszystkiego musimy się dowiedzieć.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już dziewięć osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
No i dobra, zgadzamy się. A jakże?
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol pięciu młodych chłopaków. Dwa dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich.
Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Hmm. Dowiedzmy się więcej jeszcze.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
Dobra, i ziółko.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z dziesięciu mil.
Sza... szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Hmm, chyba mamy takie zioło, zaraz sprawdzimy.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Es jak ten.
Okej, sprawdźmy to. Ekwipunek. Ym, są chwasty, tak? Jak on? Coś na k. Hmm, wydawało mi się, że ja to zdobyłem już. Jak, jak gdzieś. To jest chyba wodna roślina. Na K czy na S? <laughs> Hmm. Dobra, nie będę tutaj nic takiego mącił. Zobaczę, co tu mogę mu zachachmęcić. Zapiszmy grę, zobaczmy. A, on się nie pruje, tak więc... Tak więc mu okradnijmy. To by się tak na szybkości wzięło. Jaki tam nikt nie widzi. No jednak się nie dało, dobra. Yy, nie dało rady, trzeba wczytać grę.
W poszukiwaniu Yennefer, swej damy miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad.
No, to jest taki przerywnik podczas wczytywania.
Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
I to mi się zawsze wczytuje, w sensie ta cutscenka, gdy robię zadanie y, główne, bo gdy robię poboczne, to nic takiego nie wyskakuje. Wrócę do was za moment, y, gdy się weźmie i wczyta gra, <laughs> bo nagrywanie bardzo spowalnia to. No i okej. Jesteśmy, y, teraz mamy zagadać do myśliwego. Zobaczmy, gdzie on jest w ogóle na mapie, żebyśmy mogli się do niego y, przeteleportować magicznie. A, no okej. Już wiem wszystko. Yy, tak więc, moi drodzy, widzimy się na miejscu. Zaraz wracam.
Zwolnij, płotka.
Okej, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu pod domem myśliwego.
Jest tam kto?
Możemy do niego wejść. Puk, puk.
Pewnie poszedł polować.
Czy mamy użyć naszych wiedźmińskich śladów?
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
Czyli idziemy dalej za jego śladami. Podoba mi się ten tryb detektywa i on jest bardzo, bardzo w porządku i można znaleźć wiele ciekawych rzeczy tak naprawdę za pomocą tej, tej umiejętności, na przykład zwierzęta nowe, których na przykład jeszcze nie poznaliście.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Okej.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak właśnie tak, wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
Dobra, lecimy dalej.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Pomóżmy.
Czemu nie?
Może expa dostaniemy.
Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Ciągniemy nasz miecz.
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie. No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na ludzi.
No to już wiemy, gdzie są.
Za późno, znów kogoś dopadły.
Zapisujemy grę.
Myk, myk, myk. To, to nie jest ciężkie. Szczególnie gdy mamy drugi poziom. Gdy walczyłem na drugim poziomie, to nawet nie było żadnego problemu, żeby pokonać y, niedźwiedzia, który był na szóstym. Dobra, zagadajmy z Mysławem.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
To pociągnijmy go za język.
Zanim co?
Zanim mnie wypędzono ze wsi.
Co takiego zrobiłeś?
Nic. Jestem odmieńcem. Wybaczcie, nie chcę o tym mówić.
No i tam.
Też jestem odmieńcem.
Tak, ale innego rodzaju.
Jeśli to likantropizm, mogę pomóc.
Co?
Likantropizm, wilkołactwo. Załatwiałem już takie sprawy. To zwykle proste klątwy, które...
Syn dziedzica Florian i ja kochaliśmy się.
Tak myślałem.
Dieter nakrył nas w stajni. Mnie wygnano, a Florian się powiesił. Dziedzic zaczął potem pić, majątek podupadł. Ot, cała historia.
No, współczujmy.
Przykro mi.
A, stare czasy. Miałem ci pokazać miejsce, gdzie znalazłem Nilfgaardczyków. Chodź.
Hm, no cóż.
Wiesz coś o tym gryfie?
Niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy.
Ale tak coś wcześniej przypuszczałem, coś, że coś może być o gejach. I takie... What the fuck. No dobra, i mamy, mamy gejów tu. Już niedługo walka z gryfem. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Okej. To tutaj.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do... Uważajcie na siebie.
Nie no, nie jesteśmy wredni dla Nilfgaardczyków.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
No dobra, mamy zbadać miejsce, tak jak sądziłem.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
To badamy.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Butelki.
Biwak?
A w tle wilki. O, nowy znacznik dostaliśmy. Coś tu jeszcze powinno być, co przeoczyliśmy. Coś na czerwono. Geralcie. Wysilmy się trochę i znajdźmy tą rzecz, która nas trapi. Są ślady.
Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Okej, wcześniej nie odnalazłem tej lokacji, czyli pewnie możemy przeskoczyć, tak? Tak, możemy przeskoczyć, a tutaj na dole jest, jest jakiś łup. Len. Proste narzędzia płatnerskie. Oj, tak, to, to się najbardziej opłaca, bo to nam pozwala naprawiać nasze przyrządy, nasze narzędzia. A to tu, tu są ślady i idą pod górę. Dalej na górę. Wow, w ostatniej chwili. Dobra robota, Geralt. Dobry refleks.
Teraz do gryfa, czy raczej to, co z niego zostało. Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
To co to? Zgryw? Czy szczątki? Czy żywy, śpiący?
Samica, larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia.
Aha.
A drugi gryf musi być samcem.
Okej.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Idźmy dalej.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku.
Jakie inteligentne rzeczy się dowiadujecie?
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
Proszę bardzo.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Smutny.
Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
Fuh. Okej. Jeszcze tu możemy sobie coś zbadać. Przeszukać, podnieść. Są co, szczątki, które możemy przeszukiwać, czy, czy po prostu oglądać? To na pewno możemy. Patrzcie, że też wcześniej tego nie znalazłem. Tutaj. A, sprytne. Paski skóry. No i w sumie to tyle. Tak więc widzimy się za moment. Idziemy się naradzić z Vesemirem, moi drodzy.
Bojana z Klimków. Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby
No i dobra, już jesteśmy, możemy porozmawiać z naszym Vesemirem i uzgodnić z nim plan działania.
E, tak, tak, a ty... Tak? W czym rzecz?
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
No, dowiedzieliśmy się, ile może mieć Geralt.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów?
Domyślny.
No mów, co ustaliłeś.
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Hmm. Najpierw zbieramy informacje.
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
No i oczywiście, ha, mamy już tą roślinkę.
Mam już szambo.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
No i okej, moi drodzy.
Na razie.
Na ten odcinek będzie to wszystko. Mam nadzieję, że dużo się dowiedzieliście z fabuły. I w następnym zapolujemy sobie na naszego gryfa. Tak więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół. Jeżeli chcecie być aktywni, to zostawcie komentarz, uwagę też jeśli macie, to komentarz. No i jeżeli oglądacie, a nie subskrybujecie, to subskrybujcie, aby być na bieżąco. Trzymajcie się, no i na razie.